Dzień dobry. Dzisiaj będzie o Yarisie, który chciał zostać GR-em. To jest ta dwójka, którą widzieliśmy tutaj miesiąc temu. Ona, jako że zbliża się wiosna, ona zaczęła się pomału przygotowywać do wizyt na torze. I tak o ile z lewej strony jeszcze się nie zdążyła przygotować, o tyle z prawej strony już można powiedzieć, że jest całkiem gotowa. Ma bardzo poważny negatyw, więc zdecydowanie lepiej będzie się trzymać w zakręcie. No a jak to się stało, to zaraz sobie obejrzymy, ponieważ robiliśmy tam hamulce z tyłu i wymienialiśmy prawą tylną piastę. Więc kiedy właścicielka zadzwoniła do mnie, że coś jej trze, to podejrzewałem, że wpadł jej jakiś kamyk w klocki. Drugą moją myślą było, że się któryś z nas spieszył i nie dokręcił koła. No ale okazało się, że nic z tego, bo po pierwsze ani się nie spieszyliśmy, ani nie zdarzyło się, że nie dokręciliśmy koła. O dziwo, jak już podjechałem na miejsce, gdzie właścicielka raczyła dojechać, no to rzeczywiście pierwsza moja myśl była, że nie dokręciliśmy piasty do belki. No ale bardzo szybko okazało się, że jednak dokręciliśmy. A jak to teraz wygląda, to zaraz sobie podniesiemy i obejrzymy. Przyjrzyjmy się temu teraz tak z bliska, bo tutaj teraz jest taki zaawansowany system zmiany pochylenia koła. To wygląda o tak. Możemy sobie tutaj regulować, ile nam potrzeba. Jak chcemy jechać na autostradę, no to sobie ustawiamy tak, a jak chcemy jechać już tak stricte na tor, to przestawiamy tak. Jednocześnie zmienia nam się dosyć zbieżność, dzięki czemu możemy zdecydować, gdzie chcemy jechać, czy może w lewo, czy w prawo. Nie jest to takie całkiem autonomiczne. No tak wygląda efekt tego, co się tutaj podziało. Właścicielka zadzwoniła i powiedziała: słuchaj Eustachy, bo strasznie mi coś ociera. No więc ja powiedziałem: weź Angeliko i przyjedź, zobaczymy, co ci tam ociera. No ale się okazało, że ona nie przyjedzie, bo słuchaj, ludzie mi machają rękami, że tak mi coś ociera. No rzeczywiście trochę się nie dziwię. Zajrzymy sobie teraz pod spód, co tutaj się stało, dlaczego. No i nie wiem, czy zapłaczemy nad tym, czy nie, bo tak naprawdę ja 3 albo 4 lata temu, kiedy Ona ten samochód nabyła drogą kupna od pana handlarza. Powiedziałem, że słuchaj, trzeba by to zabezpieczyć od spodu, bo nie wygląda najlepiej i lepiej wyglądać nie będzie. No dobrze, dobrze i na tym się skończyło. Efekty tego mogliśmy oglądać miesiąc temu na tym poprzednim filmiku, gdzie walczyliśmy z przodem, z wahaczami i z hamulcami tylnymi. No nikt nie spodziewał się, że coś takiego tutaj nastąpi. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać od spodu. Nie wiem, czy już widać, miejscami widać, ale najlepiej to będzie widać stąd, bo to, że dokręciliśmy wszystko, nawet koło żeśmy dokręcili i zacisk, i piastę, i wszystko po kolei, nie pomogło tej belce przetrwać. Tutaj oddzieliła nam się ta część belki od tej, która idzie w poprzek samochodu. No i teraz pytanie jest takie, ponieważ tydzień po nas pod samochód zaglądał diagnosta. Pan, który podbija pieczątki. Ewentualnie, jeśli trzymamy się oficjalnej wersji, to dokonuje przeglądu technicznego samochodu. No ale tutaj nie można mieć pretensji ani do nas za bardzo, ani do pana diagnosty, ponieważ nikt rentgena w oczach nie ma. Oczywiście są ludzie, którzy już po zdjęciach w ogłoszeniu wiedzą, który z właścicieli był palący, ale no ja niestety takich zdolności nie posiadam. A kiedy wchodziłem od wielu lat pod samochód z latarką i młotkiem 100-gramowym, to parę razy się nasłuchałem od właścicieli, że chcę im zepsuć samochód i co ja sobie myślę i tak dalej, i tak dalej. No więc tutaj macie pokazane, co ja sobie myślę. Tak nam to wyszło. Tyle z mojego myślenia. Szczęście w nieszczęściu, powiedzmy, że stało się to w mieście przy niedużej prędkości po najechaniu na jakąś studzienkę czy inną nierówność. Pytanie, co by było, gdyby stało się to na autostradzie przy wyższej prędkości, gdzieś w zakręcie. Ja wiem, że to nie jest samochód autostradowy w żaden sposób. Tutaj mamy drugą część tego. Jeszcze później sobie to obejrzymy, jak już to będzie zdjęte. W każdym razie no nie jest to autostradowa wyścigówka i nie jest to auto przewidziane do dużych prędkości. Niemniej jednak no, zdarza się, że ktoś takim autem będzie chciał dojechać autostradą z punktu A do B i przydarzy mu się taka przyjemność. Póki nikt nie zginie, to jest całkiem fajnie. Zobaczcie, futaba. I ta futaba jest całkiem ładna, a belka jest całkiem nieładna. Niemniej jednak, jak się zacznie szukanie winnych, no to Pytanie, kto jest winny, bo ja winnych tutaj nie widzę. Ja tutaj widzę jedynie powiedzmy kogoś winnego zaniedbania tego samochodu. Ewentualnie producenta, który odstawił taką hałę, że ona akurat w naszym klimacie nie wytrzymuje, podczas gdy dwa kraje dalej wytrzymuje, bo rzućcie okiem, tutaj mamy belkę z tego samego rocznika. Też się udało ją dostać z 2006 roku. Żeby nie być gołosłownym, to ja to pokażę. O. Tyle, że ta belka te ostatnie 15 lat spędziła gdzieś nad Adriatykiem. Dzięki czemu można ją było dostać za w miarę uczciwe pieniądze, ponieważ nowa w ASO kosztuje siódemkę z jakimś tam groszem. Tam do tyłu nie patrzcie, bo tam są jakieś zgnite piasty z nowego GR-a, no ale to nieważne. Tutaj mamy tą belkę. Ona jest w takim stanie, że została umyta, wysuszona, wygrzana. Rdzawki sobie zrobimy fertanem i na to pójdzie wosk, bo no budżet tutaj nie bardzo jest na to, żebyśmy ją teraz piaskowali, lakierowali i robili cuda na kiju. Poza tym, no, stan reszty tego samochodu nie jest taki, żebyśmy nagle wkładali w niego pół jego wartości, robiąc belkę. Co jeszcze tutaj przy okazji zostanie zrobione, no to przewody hamulcowe. One też przyszły już nowe z oryginału, ponieważ pan diagnosta je zakwestionował. Ja się wcale mu nie dziwię, ponieważ ja mówiłem o tych przewodach już jakieś 2 lata temu, że te ich końcówki już są trochę nędzne. To samo jest z drugiej strony. Przyjrzyjcie się tu. No to nie są przewody, które byśmy chcieli widzieć w samochodzie. W związku z czym zamówiliśmy komplet z oryginału. No i tyle będzie robione. Belkę zaraz sobie ściągniemy i obejrzymy, jak ona pięknie pękła. Ale wracając do szukania winnych, no ja winnych nie widzę, bo po prostu zgniło, to po pierwsze. Producent dał na to 3 lata gwarancji, w związku z czym jest czysty. Bez pomiaru grubości tej belki nie było możliwości sprawdzenia, jak bardzo to wygniło, bo zobaczcie, tutaj jest taki otworek i nawet gdybyśmy się na nim wzorowali, to tu wyraźnie widać, że grubość jego ścianki jest prawidłowa.
To nie jest tak, że tutaj jest papier. Papier się zrobił dopiero tutaj, w miejscu, w którym to było spawane. To jest miejsce, w którym tutaj ten materiał był spawany, przegrzany, no i tam od środka zaczęło gnić. W związku z czym no pasowało to rzeczywiście oklepać, ale to trzeba by klepać każde auto młotkiem od spodu po wszystkich newralgicznych punktach. Ja to bardzo polecam i jak najbardziej jestem za tym, żeby diagnosta, tak jak w cywilizowanej części świata, tu też się już zaczyna łamać. Widzicie tutaj, o, tu już coś zaczyna odchodzić i tu będzie następne miejsce by było, które by się mogło oddzielić przypadkiem od tego samochodu. To jest redukcja masy. No ale wracając do diagnostów, to nie mam absolutnie nic przeciwko, żeby diagnosta, mając jakiekolwiek podejrzenie, że coś może być przerdzewiałe, zwłaszcza jeśli chodzi o elementy nośne i konstrukcyjne w samochodzie, te, od których coś zależy. W tych Yariskach głównie są to te miejsca tutaj. Tu potrafi wypaść dziura, no ale przynajmniej wtedy łatwiej się jest dostać do nakrętki, która jest tutaj zgrzana. Na wypadek, gdyby się to wszystko zapiekło, to wtedy jak już tam mamy dziurę, to przynajmniej nie trzeba ciąć i kombinować, tylko się zakłada klucz i odkręca. Ściągniemy sobie tą belkę, zrzucimy co tutaj się da, no i obejrzymy sobie, jak to fajnie się połamało i zastanowimy, co można zrobić, żeby temu jakkolwiek zapobiec. Była belka i nie ma belki. Zajrzyjmy sobie teraz na nią, jak ona już jest na ziemi. Zobaczcie, jak to ładnie pękło. Ja tutaj zauważyłem coś, czego tak naprawdę nie chciałem widzieć, bo gdybyśmy dobrze się temu przyjrzeli, ale naprawdę dobrze, albo oklepali to wcześniej młotkiem, okazałoby się, że ta belka już była pęknięta od dłuższego czasu. Czyli nie wyłapaliśmy tego ani my tutaj robiąc hamulce, ani nie wyłapał tego diagnosta na przeglądzie. Zobaczcie, ta belka, całość, o, trzyma się tylko i wyłącznie na tej blasze, która tutaj podpiera sprężynę. Teraz weźmiemy sobie ulubione narzędzie wszystkich mechaników i innych dłubaczy. Urżniemy to w tym miejscu i obejrzymy sobie, jak dookoła wygląda nam ten przełom, czyli tak naprawdę co tutaj się stało, no i kiedy. Tak to wygląda z drugiej strony. Jak to obetniemy, no to będziemy się temu bardziej przyglądać, ale ewidentnie już w tym momencie widać, że to było pęknięte. Tego pęknięcia nie było widać, ponieważ wszystko było zalepione brudem o takim jak tutaj.
Brudem, rdzą, tym nalotem, więc to od środka sobie tam pękało i ewidentnie już było pęknięte wcześniej. Tniemy i będziemy oglądać dalej. Mamy obcięte. Popatrzmy teraz właśnie na ten przełom. Zobaczcie, jakie tu są płaty rdzy już w środku, grube, ale popatrzmy też tutaj. Tu wyraźnie widać, że to było odłamane wcześniej. Dopiero jak puściło w tym miejscu, to ten kawałeczek tylko został, bo on się ugiął, kiedy to zaczęło się urywać. Też przyjrzyjcie się, jak ten profil wygląda tutaj w środku, bo to nie jest nic przyjemnego, ale też jest to informacja dla wszystkich ludzi oczekujących, że zrobimy im nowe ze starego. Także drodzy Państwo, jeśli przywieziecie coś, co w środku wygląda tak, a najczęściej tak wyglądają profile w autach, które mają więcej niż 10-15 lat, no to nie oczekujcie, że ktoś Wam zrobi z tego nowe. Albo taki element trzeba wymienić. No a jeśli jest to element konstrukcyjny podwozia czy nadwozia, nie wiem, jakaś podłużnica czy coś, i to w środku wygląda tak, no to bardzo mi przykro, ale trzeba to odwiercić, często dorobić nowe i dopiero później spawać, a niestety wiele czy osób, czy firm zajmujących się szeroko pojętą antykorozją, nie mówię już o handlarzach, którzy picują stare trupy i sprzedają je z dopiskiem klasyk, no to najczęściej właśnie jest tak, że jeśli już w ogóle ktoś coś woskuje, to wywoskuje wam taki profil w środku, tak jak on wygląda, nikt się tu nie będzie zastanawiał, czy on jest pordzewiały, czy nie. No to ma z wierzchu wyglądać. Druga sprawa jest taka, że tutaj żadne cudowne środki, jakieś modyfikatory, inhibitory i inne cuda nie pomogą. To jest agonia i taki element po prostu trzeba wymienić. No nie ma siły na to niestety i nic tutaj nie zrobimy. Tu mamy rozcięte, no a z drugiej strony wygląda to tak. To jest to, co się wysypało z tego tutaj całego profilu, ponieważ jak to zgniło, to wszystkie otworki spustowe tutaj są zatkane, więc cała woda, która do tej belki naleci w trakcie eksploatacji, ona tam została. No i stworzyła taką piękną rdzę, którą po prostu po odwróceniu tej belki do góry nogami, to tyle się z tego wysypało. Jakby to jeszcze oklepać dobrze młotkiem, to myślę, żeby było tego więcej. Młotek nawet leży. Bierzemy się za montaż tej drugiej ładnej.
I później sobie ją wywoskujemy w środku i na zewnątrz, żeby to te parę lat, bo na tyle mniej więcej jest to auto jeszcze przewidziane, żeby to te parę lat jeszcze posłużyło. Także wymieniamy. Ja Wam życzę spokojnej niedzieli. Odpocznijcie sobie trochę również od takich widoków. No i jeśli będziecie kupować używany samochód, to nie tylko miernik grubości lakieru, ale również wskazane jest mieć ze sobą endoskop.